Na KaZaZa wjeżdża nowe wideo. Challenge z jedzeniem o geometrycznych kształtach. Pospieszmy się i zobaczmy, co tym razem przygotowała dla nas ekipa. Usiądź wygodnie i baw się dobrze. Cześć wszystkim. Macie pod pokrywkami rzeczy, które pasują do waszych figur. Sprawdźmy, co tam się kryje. O nie, mam kaktusa! Nie zjem go, jest kłujący. Chyba nie masz wyboru, Angie. Weź gryza, może spodobać się taki nietypowy przysmak. Przyjaciele będą ci kibicować. Dasz radę, Angie. Ojej, musisz uważać na igły. Pozbądźmy się ich i wtedy będziesz mogła spróbować kaktusa. No dalej. Masz rację. Mogę usunąć wszystkie igły pęsetą. Zrobię temu kaktusowi fantazyjną fryzurę. Będzie trochę łysy, ale za to usta nie będą mnie boleć. Wow, teraz naprawdę wygląda lepiej. Pospiesz się i spróbuj. Hmm, nawet się nie skrzywiłaś?
Okay.
Czy to jest naprawdę smaczne? Najwyraźniej nie było się czym stresować, bo Angie dosłownie go pożera. Skończyłam. Oj, czuję, że to będzie miało nieprzyjemne konsekwencje. Bobby, teraz ty, nie? No to Liza. Do dzieła. Hurra, mam smaczne lody. Ej, gdzie są moje lody? Angie! Co takiego? Twoje lody są okrągłe, więc nie do końca są twoje. Liza, Angie ma rację. Same lody są okrągłe. Ale rożek jest trójkątny. Chyba masz już pomysł.
No!
Tak, rożek jest trójkątny, więc jest mój. Roztopię te kulki w moim trójkątnym rożku. Gotowe. Pora spróbować. Mmm, pyszne. Wafelek też jest niesamowity. Liza, to było sprytne. Bobby, teraz już na pewno ty.
Okay.
Wow, ale super! Twoja kanapka jest soczysta i pyszna. I pasuje do twojej figury. Jedz. Zakochałem się w niej. Muszę ją zjeść. Jestem taki głodny. Lepiej miej oczy dookoła głowy, bo tuż obok są zazdrośnice, które mają chęć na twoją kanapkę. O, Liza ma już plan. Ej, Bobby dostał kanapkę uczciwie. Po prostu ją pokroiłam, żeby było wygodniej jeść. Mam pomysł. Włożę ostrą papryczkę do tej pysznej kanapki. Lepiej ze mną nie zadzierać.
Mam jeszcze jedną połówkę. Sorry, Bobby, ale to wyzwanie. I to bardzo smaczne. Ojej, co to? Ostra papryczka? Moje usta płoną! Ratujcie mnie! Mówiłam, że oszukiwanie to zły pomysł, zwłaszcza jeśli chodzi o Bobiego. Co racja, to racja. Liza to ci pomoże. O rety, czy to nie będzie za ostre? To przecież sos tabasco. O nie, zamieniła się w smoka. Szybko, gaśnica, mamy tu pożar. Kto pierwszy?
Okay.
Okrągła Angie? Do dzieła. O nie, to cebula, obrzydliwe. Jak ja mam ją zjeść? A ja mam pyszną trójkątną pizzę. Wow, nie mogę się doczekać, żeby ją zjeść. A co u mnie? Wow, strzelająca posypka. Angie zaczyna. Już płaczesz? Jeszcze nie zaczęłaś jeść.
Come on!
Pospiesz się i zrób to. Potem może dostaniesz coś lepszego. Nienawidzę cebuli. Jak można ją w ogóle jeść? Dobra, wyobrażę sobie, że to pyszne i soczyste jabłko. Może to pomoże. Wow, no jesteś naszą bohaterką. Zjadłaś całą cebulę. Ojej, a oto i konsekwencje. Nieprzyjemny oddech.
Cool.
Chwileczkę, te plasterki pepperoni na trójkątnej pizzy Lizy są okrągłe. Myślę, że sami wiecie, o co chodzi. Biorę pepperoni jako odszkodowanie po cebuli. Idealnie pasują do mojego kształtu. Do Lizy już nie bardzo. Liza, no wygląda na to, że wszyscy mają chętkę na twoją pizzę. Bobby, ty też? Mam nóż do pizzy. Każdy trójkąt ma w sobie kwadrat. Po prostu wyciąłem odpowiedni kształt i tyle. Liza nawet nie zauważyła. Ej, odczepcie się od mojej pizzy. Bobby, nie spodziewałam się tego po tobie. Okej. Zjem resztę trójkątnych kształtów. Nikt mi ich nie zabierze. Czy wszyscy się najedli? Możemy przejść do Bobiego. Super. Otwieram. Wow, wygląda idealnie. Najlepsza posypka na świecie. Spadać stąd, to tylko moje. Wezmę ogromną garść tej pyszności. Czy to piękny sen? Wszystko jest takie idealne i obłędnie pyszne. Bobby, wyglądałeś na zadowolonego. A masz, tak będzie szybciej. O nie, Bobby jest teraz cały w posypce. Kto zaczyna? Angie? Świetnie. Cytryny? Poważnie? Gdzie się podziało moje szczęście? A ja mam sushi! Uwielbiam.
Nieźle. Mam cudowną, słodką, wspaniałą czekoladę Toblerone.
Awesome!
Wszystkim się poszczęściło. No może z wyjątkiem Angie. Liza, zaczynasz? Jasne. Ta czekolada jest trójkątna, tak jak moja figura. Zaraz spróbuję. Już nie mogę się doczekać.
Nice.
Najważniejsze, żeby innym nie zachciało się twojej czekolady. Więc szybciutko zjadaj wszystko. Mam już pomysł, jak zrobić to szybko. Pewien mistrz nauczył mnie wielu rzeczy. W tym najważniejszej techniki. Łamania Toblerone na równe kawałki własnymi rękami. No i jak? Myślę, że idealnie. Teraz mogę zjeść wszystko. Wow, będę łapać wszystkie kawałeczki czekolady w locie. Liza, powinnaś występować w cyrku. No prawie ci się udało. Na pewno zdążyłaś coś liznąć. Nie przejmuj się. Poćwiczysz jeszcze. Uwielbiam sushi, więc pójdzie mi szybko. Czego chcesz?
No!
Pałeczki? Czy to jest obowiązkowe? Nie wiem, jak ich używać, ale spróbuję. Dlaczego się śmiejecie? Dobra, mam pomysł. To będzie szaszłyk z sushi. Patrzcie. To o wiele wygodniejsze niż jedzenie pałeczkami. Nic nie zastąpi starego, dobrego widelca, prawda? No naprawdę jesteś specem w jedzeniu sushi, Bobby. Nawet Angie miała ochotę podkraść ci trochę. Angie, spróbuj swoich cytrynek. Może będą lepsze niż jakieś tam sushi. Serio? Co może być gorsze od cytryn? Kto je w ogóle jada na surowo? Są kwaśne i gorzkie. Odpadam. Leci z powrotem. Cytryna i tak do ciebie wróci, bo to twoja figura i twój problem. Nie uciekniesz od niej. Dobra, zjem to, ale mam pomysł. Obiorę ją z gorzkiej skórki. Mam tu pod ręką obieraczkę.
Awesome!
Ups, Bobby chyba dostał skórką od cytryny. Nie marszcz tak brwi, bo ci tak zostanie. Oto i moja cytrynka. Może tak będzie lepiej. O nie, przeliczyłam się. Pomocy! Aż mnie wykręciło. Komicznie wyglądasz, Angie. Ale brawo, że zjadłaś całą cytrynę naraz. Lecimy dalej. Angie, zaczniesz?
Okay.
No śmiało. Ojej, mam Pringles. Szczęściara ze mnie, no nareszcie. A co ja będę jadła? Ojej, ogromny kawałek arbuza.
Ew.
Karma dla psów! Czy ja wyglądam na psa? Liza, zacznijmy od ciebie. Twój arbuz wygląda bardzo soczyście. Pospiesz się i skosztuj go. Od razu mam skojarzenia z latem, upałem i plażą. Brakuje tylko palm i morskiej bryzy, prawda?
Bingo!
Arbuz Lizy wygląda tak apetycznie, też chcę spróbować. Mam tu akurat łyżkę do lodów. Można nabierać nią kulki lodów, więc do wycinania ich z arbuza będzie jak znalazł. Brzmi wątpliwie, chociaż spójrzcie, Liza wygrzebała już trzy kulki. Muszę cię rozczarować, ale one nie są dla ciebie. Angie je zje, bo są okrągłe. Ej, dlaczego? Okrągłe? O nie. Sama jestem sobie winna, co ja narobiłam? Dziewczyny, spokojnie, nie róbcie sobie krzywdy.
Oh, man!
Całkiem fajnie to wyszło. Zjedz, co zostało. I kontynuujemy. Gotowe? Super. Angie, teraz ty.
Okay.
Mmm, pyszka. Uwielbiam te chipsy. Spróbuję jednego już teraz. Wygląda wspaniale. Idealny krąg.
Cool.
Liza coś knuje. Postanowiła zemścić się za arbuza? Wygląda na to, że w tym opakowaniu coś się pozmieniało. Gdzie moje okrągłe chipsy? Chwilka! Czemu tu są same okruchy, Liza? Jesteście takie zabawne. Po co się kłócić? A ja mam tu karmę dla psów.
Ew.
Kurczę, jak śmierdzi. Jak ja mam to zjeść? Spróbuję trochę. No dalej, nie krępuj się. Zjadaj to szybko, może potem zaczniesz rozumieć psy. Właśnie, psy! Bobby, mam dla ciebie niespodziankę. Miskę i łyżkę. Tak powinno być łatwiej. Dzięki, jesteś bardzo miła. Może sama chcesz to zjeść? Ej, chwila! Słuchaj, Bobby, to nie wygląda apetycznie, ale psy to jedzą, więc nie może być aż tak źle. Proszę! Ojej, Bobby, pospiesz się i połknij to. No jak? Widzę po twojej minie, że nie jesteś zachwycony. Dziewczyny, to było okrutne. Bobby zaraz się zemści. Uwaga! Psia karma atakuje!
P U.
Podobało ci się wideo na KaZaZa? Polub je i napisz komentarz, żeby nie przegapić kolejnych niesamowitych challenge'y. Do zobaczenia! Pa, pa!